Uh, yeah, murem za bonusem do końca. Psy i mafia rządząca odebrali dzieciom ojca. Chłopak odsiaduje wyrok, a dla nich już dawno jest sprawa zamknięta. Choć nie ma żadnych dowodów, są farmazony konfidenta. Jebać, jebać, jebać. Kurwy zrobiły se H sześćdziesiąt challenge. Rozpierdalają się, jakby był wyścig o to, kto zapełni więzienie. Ja nie jestem żadnym gangsterem, po prostu jestem honorowy i staram się pomóc w problemie niewinnemu człowiekowi. A ty, raperze, zamiast tylko na Instagramie pisać P D W, rzuć jakiś numer na kanał Bonusa, zróbmy mu tu jakiś ruch. W ten sposób powstanie płyta i ciemna strefa ją wyda. Całe pieniądze zarobione otrzyma Bonus i jego rodzina. Przypadków takich jest o wiele więcej, tyle że nie są medialne. Jak będziesz na to obojętny, zawsze żył będziesz w pojebanym państwie. Już teraz rozumiem, czemu wszyscy mówią do siebie wariacie. A jak mają mówić, jeżeli oddali władzę psychopacie? Jebać system, jebać system, jebać system.
Siemano, mam dzień opóźnienia, dlatego że e, chciałem nagrać dla Was pozdrowienia od Bonusa oraz jego nominację. Niestety z uwagi na to, gdzie się znajduje, nie udało się, więc przechodzimy do nominacji. Więc P Z, Paluch, Sokół, Czerwin T W M i międzynarodowa nominacja ode mnie, Kronkel Dom. Murem za Bonusem. Elo.
Za nominację. Lecimy. Hot szesnaście Challenge, sezon drugi. Ja, ta, Kafar, nie bierz w tym udziału, bo to akcja Solara, w chuju mam, kto to zaczął. Jeśli się pomaga, ojciec ma chore płuca, martwi się o jego życie, a on chce po prostu wrócić na taryfę. Scena się wykłóca, kto tutaj jest top, a my chcemy razem przeżyć kolejny rok. Można spaść na dno, jak nagle spadł V i daleko odlecieć, jak odleciał Tau. Kto co pił, kto co brał, chyba nieistotne, kto zaliczył regres, a kto postęp. Nie chodzi o flow i rymy wielokrotne, nie interem, nie raper, interem nie człowiek. Pruli się do ero, że nie nagra Hot szesnaście. Pokaż mi drugiego, co ma takie skillsy. Nie wierz mi ty kity i mi tu nie pierdol. Hot szesnaście Challenge, lecimy drugi sezon. Elo scena, chciałbym nominować całe polskie podziemie. Nie czekajcie na inne nominacje, macie ją ode mnie. Piszcie, nagrywajcie, wpłacajcie hajs i pomagajcie. Poza tym niech to dalej leci. Rogal D D L, Youngman, P W, M R, H G i element humorystyczny tej zabawy, Wąs i Cox, pozdrówki z betonowej dżungli, Elo Dix, Dix.